Tutaj Lukas Fishing, witam po dwutygodniowej przerwie w moim wędkowaniu. Pozdrawiam wszystkich fanatyków, miłośników sportu i rekreacji świata wędkarskiego. Pozdrawiam Was wszystkich, pozdrawiam wszystkich moich nowych widzów, subskrybentów i wszystkich, co zostawiają mi łapkę. Dziękuję, kochani, że ze mną jesteście. Szczeliło prawie 175 subskrypcji. Dziękuję, naprawdę jeszcze raz dziękuję. Postanowiłem dzisiaj się wybrać na swoją miejscówkę, która niestety okazała się zajęta. Ale co? Wjeżdżam dzisiaj na łowisko puste. Sezon wakacyjny, kochani, się skończył, ale nie sezon wędkarski. Łowiska opustoszały, ludzie wrócili do domu, do pracy, dzieci poszły do szkoły. A ja postanowiłem wykorzystać sytuację wolnego popołudnia i wyruszyć w środę po południu na ryby. No cóż, drodzy widzowie, drodzy słuchacze, dziś zasiedliśmy sobie na Odrze. Oczywiście wędkujemy sobie na dwie wędeczki. Pierwsza to jest piker, gdzie znajduje się na nim haczyk numer 14 i żyłka przyponowa 0,14, a na drugiej dajwie typowo rzecznej mamy założony haczyk numer 10 i żyłkę numer 0,16. Liczę cichutko, że podejdzie jakaś większa ryba, aczkolwiek załamania pogody i przejściówki spowodowały to, że ryba się nie melduje. Pojechałem na tą miejscówkę, gdzie miałem się rozbić, która jest zajęta i wyobraźcie sobie, tam przyjechali chłopaki ze Śląska. Są już tydzień czasu, są brania, nie ma jakichś nie wiadomo jakich big fishów, ale sobie spokojnie wędkują. Znają tą miejscówkę, nie są tutaj pierwszy raz. Przyjechali głównie odpocząć na kilka dni, po czym w niedzielę przyjeżdża kolejna ekipa ze Śląska i ich zmienia. Ja dzisiaj głównie przyjechałem de facto zanęcić i posiedzieć te parę godzin. Nie napalam się, bo są to godziny popołudniowe, a wiem, że o godzinach popołudniowych słabo tutaj z tymi braniami. Poza tym strasznie spadła woda. Woda cofnęła się na tamtym miejscu ponad 3 metry. To jest niesamowicie dużo wody spuścili. I co z tym się wiąże? Z tym, że podejrzewam i raczej na 100% ryba poszła z powrotem w nurt rzeki. I teraz tam siedzi i zacznie się czesanie daleko odległościowe.
Wody. Zobaczymy, no. Przyjeżdżamy w piątek, zrobimy krótką na pewno relację jeszcze tutaj z chłopakami ze Śląska, bo się zgodzili. Nie ma żadnego z tym problemu. Oczywiście chciałbym podziękować im za robaki, które mieli czerwone, bo oczywiście Lukas Fishing cymbał zapomniał. No ale tak to bywa, takie jest życie. Użyczyli mi całą paczkę dendrobeny, chyba trójeczkę. No i tak sobie tutaj obserwuję. Jestem od godziny dzisiaj w ogóle 16 i wyobraźcie sobie, kochani, jak na razie miałem tylko dwa brania. Oczywiście je przespałem, przeoczyłem, jak już ściągnąłem, no to nie było robaka i takie tam, nie. No ale nie poddajemy się, wędkujemy i jeszcze taka krótka dla Was informacja. Na weekend zrobimy sobie podsumowanie wędkowania wakacyjnego, a za tydzień ruszymy z nową serią odcinków, do których chciałbym Was zaprosić i żebyście na bieżąco śledzili mój kanał. Oczywiście zapraszam Was wszystkich na grupę stworzoną przeze mnie na Facebooku, nazywa się Lukas Fishing. Zajrzyjcie, wbijajcie, zapraszam, będzie wesoło. No co, jak będzie ryba, to od razu ją kręcę i Wam pokazuję. Zostańcie ze mną, lecimy.
Teraz sobie czekamy, wyczekujemy rybę, zanęciliśmy i co mogę powiedzieć? Kochani, dziś bawimy się typowo nową zanętą. Jeżeli wejdzie jakakolwiek ryba, to się Wam od razu chwalę jeszcze dzisiaj w tym odcinku, jaka to była zanęta. Nie zdradzę Wam na razie ani jednego szczegółu. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy po dwutygodniowej przerwie od mojego wędkowania. Zapraszam, zostańcie ze mną, lecimy. Dwie dendrobeny, haczyk dziesiątka, koszyk czterdziestka, kij typowo rzeczny, aczkolwiek nie znaleźliśmy miejsca i musieliśmy zasiąść na spokojnej wodzie. Ale korzystamy. Dojedzie kolega Karol, którego znam kupę lat, z którym nieraz wędkowałem za mało lata i wkrótce przyjedzie, potowarzyszy mi. Niestety brań jak nie było, tak nie ma, ryb jest zero, brania są dwa, dwa niezacięte. No i co tu dużo dodać, kochani, no kończy się lato. Zrobimy też na pewno jakieś podsumowanie tego lata. Zrobimy podsumowanie wakacji, zrobimy podsumowanie lata i zaczniemy sesję jesienną. Kochani, jest pierwsza ryba. Spokojnie mogę go podciągnąć, bo to jest niestety bardzo mocna wędka, bardzo mocny zestaw. Chodź tu, chodź tu, chodź tu do mnie, kolego.
Jest pierwszy. Honor zachowałem dzisiaj. Także no zanęta pracuje jak pracuje, ryba się melduje jak się melduje. Taki koło 25 ma. Puszczamy go i jeszcze chwilę posiedzimy. Miałem już nagrać końcówkę, bo powoli będziemy kończyć i się zwijać do domu, ale jeszcze jednak posiedzę te 40 minut, godzinkę. Zostańcie ze mną. Kochani, a tak w ogóle to pierwsza dzisiaj ryba i pierwsza na tą dajwę tego teleskopa Feedera, co mam. Ochrzciłem wędkę. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj coś złapiemy, a jak nie, to niestety wracamy dzisiaj do domu.